Wrong! Nie, wrong nie. Nie pasuje. Czy źle? Źle! Nie. Buuu! Kliknij tu, by powrócić do pytania. Kliknij tu, by powrócić do pytania. <laughs> Już nie mogę. Czekaj, pupa mnie swędzi. O, tak mnie swędzi, że aż mi w uchu tam. Czekaj. Masz czasem takie uczucie, że jak się drapiesz, aż masz takie ciarki w uchu?
Nie wiem, na karku mam ciarki. Ale to nie po pupie. Jak ty mnie łapiesz?
Nie dziób nosie.
No bo... Fuck you.
Jakiej piosenki? Tfu. A może Karolina Czarnecka? Hello. Jeszcze raz. Hera Koka. Hera Koka Hash L S D. Następne pytanie brzmi. Do której kartki świąteczne Ej. <laughs> Halloweenowy pająk. Wiem. Dobra.
Pająk.
No mówię halloweenowy pająk.
Pająk.
Pająk? Może pionk?
Hmm.
Do której z ozdób nie zrobiłam poradnika na moim kanale? Kanale chciałam powiedzieć. Kurde, skup się. Jeszcze głupie miny robi. Deseczka, jabłko, cegiełka. Dlaczego mam... Nie. Uderzyłam głową w stół i... Jakie jest moje porzy... Uuu, brawo! Udało ci się przejść cały quiz! Moje gratulacje! Bardzo jestem z ciebie dumna, że masz tak ogromną wiedzę o mnie i moich filmikach. Włączone jest? A. Uuu! Teraz... Budzik. Budzik o jedenastej P M. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał, a ja wam życzę... A ja wam życzę... Ostatnie zdanie.
Hmm.
Już, ja mogę. A ja życzę wam... <laughs> Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, a ja życzę Wam... Ja nie powiem tego, nie?